Czy Ziemia jest miejscem nauki dla dusz, czy może więzieniem, z którego nie możemy się wydostać? Dolores Cannon przez dziesięciolecia prowadziła regresje hipnotyczne, docierając do informacji, których nikt wcześniej nie ośmielił się wypowiedzieć głośno. W tym filmie poznasz kontrowersyjną prawdę, która może wstrząsnąć Twoim postrzeganiem życia, duszy i świata. To nie jest teoria. To przesłanie, które przyszło od samych dusz. Pytanie, które wielu ludzi boi się zadać na głos, coraz częściej pojawia się w duchowych rozmowach, na forach, w hipnotycznych sesjach regresji. Czym naprawdę jest Ziemia? Czy to piękna planeta pełna lekcji i wzrostu, czy może pułapka, z której dusze nie potrafią się wydostać? A jeśli oba spojrzenia są prawdziwe jednocześnie, co to mówi o naszym istnieniu? Dolores Cannon, badaczka świadomości, autorka wielu książek opartych na tysiącach godzin sesji hipnozy regresyjnej, zebrała przekazy z głębokich poziomów świadomości, które rzucają zupełnie inne światło na to pytanie. To, co usłyszała od dusz przemawiających przez swoich klientów w transie, było nie tylko szokujące, ale również niesamowicie spójne. I to z różnych części świata, od osób nieznających się nawzajem, bez wspólnego systemu wierzeń, bez wpływu teorii duchowych, które dziś są modne w internecie. Z tych przekazów wyłania się obraz Ziemi jako miejsca jedynego w swoim rodzaju. Planety, która nie jest ani piekłem, ani rajem. Nie jest więzieniem w sensie klasycznym, ale też nie jest wygodną szkołą z jasnymi regułami. Jest miejscem, które wiele dusz unika. Jest miejscem, które inne dusze wybierają z ogromną odwagą. Jest systemem, który działa według własnych praw, z zasłoną zapomnienia i wyjątkowo trudnymi wyzwaniami. Ten rozdział opiera się na słowach samych dusz. Na relacjach tych, którzy w transie hipnotycznym wracali do przestrzeni między życiami, do pierwotnego światła, do planów inkarnacyjnych. I tam mówili rzeczy, które dla logiki mogą być nie do przyjęcia, ale dla duszy czują się znajome. Czy Ziemia to więzienie? Czy ktoś nas tu uwięził? A może jesteśmy tu, bo sami tego chcieliśmy, nawet jeśli teraz już tego nie pamiętamy? Czy możliwe jest, że jedno i drugie jest prawdą? Część pierwsza. Ziemia jako eksperyment. Dusze, które chciały więcej. Ziemia nie była stworzona po to, by karać. To nie jest miejsce, które powstało z intencją cierpienia. W przekazach, które Dolores Cannon otrzymywała od dusz przebywających na poziomie wyższej świadomości, pojawiała się historia planety jako wielkiego eksperymentu. Przestrzeni, w której miała być daną wolna wola. Prawdziwa wolna wola, niepozorna, ale pełna. Taka, która niesie ze sobą ryzyko i odpowiedzialność. Ziemia miała być miejscem, gdzie świadomość będzie mogła doświadczyć wszystkiego, absolutnie wszystkiego, w warunkach bardzo gęstej materii i bardzo niskiej częstotliwości.
Dusze, które zdecydowały się zejść tutaj po raz pierwszy, były często istotami z innych układów, z wyższych wymiarów, z poziomów, gdzie panuje harmonia i jedność. Ich decyzja o zejściu była oparta na chęci eksploracji. Chciały doświadczyć czegoś, czego nie mogły poczuć w swoich światach, emocji, czasu, bólu, wolności wyboru. Nie po to, by cierpieć, ale po to, by się uczyć. By poszerzyć swoją świadomość o doświadczenia niemożliwe w innych miejscach. To miała być szkoła. Laboratorium duszy. Miejsce, w którym nie ma gwarantowanego przebudzenia. Gdzie zapominamy, kim jesteśmy. Gdzie nie ma oczywistego kontaktu z wyższym ja. Gdzie nie jesteśmy prowadzeni za rękę. To miała być gra, w której zasłona zapomnienia stanie się największym wyzwaniem, ale też największym potencjałem. Bo tylko w miejscu, gdzie niczego nie pamiętasz, możesz w pełni wybrać światło. Tylko tam, gdzie możesz się całkowicie zagubić, możesz całkowicie się odnaleźć. Ale ten eksperyment miał też swoje konsekwencje. W wielu sesjach Dolores Cannon pojawiał się przekaz, że Ziemia stała się trudniejsza, niż planowano. Że poziom ciemności, manipulacji i zapomnienia urósł tak bardzo, że dusze, które schodziły tutaj z konkretną misją, zaczęły się gubić. Zapomniały, kim są. Wciągnięte w grę karmy, lęku, przemocy i systemów kontroli, zatraciły swój wewnętrzny kompas. I zaczęły się cykle. Cykl inkarnacji. Cykl bólu. Cykl karmicznych powtórzeń. Niektóre dusze mówią o tym jako pułapce. Mówią, że czują się, jakby utknęły. Że coś tu nie działa tak, jak miało. I właśnie w tym miejscu pojawia się pytanie, czy Ziemia to jeszcze szkoła, czy już więzienie? Czy jest przestrzenią nauki, czy przestrzenią uwięzienia? A może to nie sama planeta jest problemem, ale system, który na niej powstał? System energetyczny, karmiczny i społeczny, który utrzymuje duszę w niekończących się cyklach? Dolores nigdy nie dawała jednoznacznych odpowiedzi. Pozwalała, by przemówiły dusze. I one mówiły, że to zależy. Że dla jednych ziemia to szkoła. Dla innych piekło. Dla jeszcze innych misja ratunkowa. Bo wszystko zależy od poziomu świadomości, z jakiego patrzysz. I od tego, czy jesteś w stanie sobie przypomnieć, po co tu przyszłaś. Część druga, zasłona zapomnienia, największe wyzwanie duszy? Ziemia jest wyjątkowa. Nie tylko dlatego, że umożliwia doświadczanie emocji, wyborów, intensywnych relacji w fizycznej formie. Jest wyjątkowa dlatego, że z chwilą narodzin zapominamy wszystko. Kim jesteśmy? Skąd pochodzimy? Po co tu przyszliśmy? Jakie były nasze poprzednie wcielenia? Jak wygląda nasz dom duszy?
Co ustaliliśmy przed narodzinami. Wszystko znika. Cała duchowa wiedza, cała pamięć, cała kosmiczna świadomość, odcięte. Pozostaje czysta karta. Umysł człowieka, który wierzy, że jest tylko ciałem. I zaczyna budować swoją tożsamość od zera, opierając ją na tym, co mówią mu inni, rodzina, społeczeństwo, religia, system. Dolores Cannon uważała to za jedno z największych wyzwań dla duszy. I jednocześnie za jedno z największych potencjalnych błogosławieństw. Zasłona zapomnienia nie jest przypadkiem. To część struktury tego miejsca. Mechanizm wbudowany w grę, który ma swój głęboki sens. W innych światach dusza pamięta. Ma dostęp do wszystkich informacji, wspomnień, wibracji. Na Ziemi nie. I właśnie to czyni ten świat tak intensywnym. Tak wymagającym. I tak rozwijającym. Bo dopiero kiedy zapomnisz, możesz naprawdę wybrać. Kiedy pamiętasz wszystko, nie podejmujesz decyzji w pełni wolnej woli. Kiedy nie pamiętasz niczego, musisz zaufać czemuś wewnętrznemu, czemuś, co nie ma dowodów. Z tego właśnie powodu, jak mówiły dusze w transie podczas sesji QHHT, Ziemia jest jedną z najtrudniejszych planet do inkarnacji. I nie każda dusza jest gotowa, by tu zejść. Część z nich próbowała i wracała zbyt wcześnie. Inne utknęły. Jeszcze inne zeszły z misją pomagania innym duszom w przypomnieniu, ale same zapomniały. I to zapomnienie, choć zaprogramowane, stało się największym wyzwaniem. Bo jak przypomnieć sobie, kim jesteś, jeśli przez całe życie uczono cię, że jesteś kimś innym? Zasłona zapomnienia działa jak system filtrów. Od momentu narodzin dusza jest bombardowana informacjami z poziomu materii, jak się zachowywać, co jest dobre, co złe, kim jesteś, jak powinieneś wyglądać, co powinieneś robić, co oznacza sukces. I przez to zaczynasz wierzyć, że to wszystko jest prawdą. Że twoje życie to tylko to, co widoczne. Że nie ma nic poza tym światem. I wtedy dusza cichnie. Ale nigdy nie znika. Zasłona jest iluzją, ale bardzo skuteczną. I tylko wewnętrzne wołanie, ten subtelny niepokój, ta dziwna tęsknota za czymś, czego nie potrafisz nazwać, może zacząć ją rozpuszczać. W wielu sesjach Dolores Cannon dusze mówiły, że jedynym sposobem na przejście przez tę zasłonę jest cisza. Introspekcja. Medytacja. Zaufanie. Bo umysł nie potrafi przebić się przez nią. Umysł będzie szukał logicznych wyjaśnień. A zasłona działa poza logiką. To, co ją przełamuje, to połączenie z sercem. Z polem czucia. Z polem duszy.
Kiedy przestajesz szukać na zewnątrz, kiedy zaczynasz słuchać siebie, wtedy zaczynają się przebłyski. Sny, wizje, znaki, przypomnienia. I zaczynasz wiedzieć, że coś w tobie wie więcej niż twoje myśli. Coś w tobie było tu już wcześniej. Coś w tobie wraca do domu. Dolores opisywała wiele przypadków, w których ludzie w transie hipnotycznym mówili: czuję, że byłem tu wcześniej. Czuję, że nie jestem stąd. Czuję, że coś zostało zapomniane. I choć ich codzienne życie nie dawało im żadnych dowodów na duchowe pochodzenie, to ich wnętrze krzyczało: to nie wszystko. To nie cała prawda. Zasłona zapomnienia nie wymazuje duszy. Ona tylko ją przykrywa. A dusza, jeśli tylko dostanie szansę, przypomni o sobie. To właśnie przebijanie się przez zasłonę sprawia, że życie na ziemi bywa porównywane do więzienia. Bo co to za wolność, jeśli nie pamiętasz, że jesteś wolna? Co to za wybór, jeśli nie wiesz, kim jesteś? Ale to także to przebijanie się, ten proces budzenia się, czyni z ziemi najbardziej transformującą przestrzeń we wszechświecie. Bo tylko tu, gdzie zapomniałaś wszystko, możesz naprawdę przypomnieć sobie wszystko. Część trzecia. System karmiczny. Cykle, które trzymają duszę. Karma. Słowo, które przez wieki budziło zarówno lęk, jak i poczucie sprawiedliwości. W wielu duchowych tradycjach pojmowane jako uniwersalne prawo przyczyny i skutku. Zrobisz coś, doświadczysz konsekwencji. Pozytywnych albo negatywnych. Ale w ujęciu Dolores Cannon karma nie była systemem kary. Była raczej formą energetycznej kontynuacji. Wibracją, którą zabierasz ze sobą z życia na życie. Niedokończoną lekcją. Wzorem, który powtarzasz, dopóki go nie rozpoznasz. W sesjach hipnozy regresyjnej wielu ludzi wracało do poprzednich wcieleń i odkrywało tam historie, które w dramatyczny sposób wpływały na ich obecne życie. Niewyjaśnione lęki, powtarzające się schematy relacji, niewidzialne ograniczenia, wszystko to miało swoje korzenie gdzieś indziej. Nie w dzieciństwie, nie w genetyce, ale w życiu, które przeżyli kiedyś. Czasem dawno. Czasem bardzo niedawno. Czasem na Ziemi, czasem na innej planecie. Ale zawsze, z tą samą nutą, coś nie zostało zrozumiane, uzdrowione, zintegrowane. I dlatego wróciło. System karmiczny nie jest systemem oceny. To nie niebiański sąd, który decyduje, ile bólu zasłużyłaś. To raczej struktura energetyczna, która podąża za tobą jak echo. Jeśli w jednym życiu nie rozpoznałaś swojej wartości, prawdopodobnie przyjdziesz w kolejnym do sytuacji, w której znów będziesz musiała ją odnaleźć. Jeśli nie wybaczyłaś, pojawią się dusze, które pokażą ci, jak trudno jest trzymać urazę. Jeśli dominowałaś, być może urodzisz się jako ktoś zależny.
Nie po to, byś cierpiała, ale po to, byś mogła doświadczyć obu stron. I z poziomu duszy zrozumieć, że wszystko to było jedną lekcją miłości. Ale z czasem ten system, choć pierwotnie zaprojektowany jako ścieżka ewolucji, zaczął przyciągać duszę w niekończący się cykl. To, co miało być uzdrawiającym mechanizmem, zaczęło przypominać pułapkę. Bo gdy dusza inkarnuje wciąż i wciąż, i za każdym razem zapomina, kim jest, coraz trudniej jej przerwać cykl. I wtedy karma nie jest już tylko echem, jest też kotwicą. Jest ciężarem. Jest powtarzalnością, z której niełatwo się uwolnić. I wtedy właśnie pojawia się pytanie, czy naprawdę jeszcze coś wybieram? Czy to ja decyduję, czy to już tylko automatyzm? Dolores Cannon opisywała przypadki dusz, które podczas sesji mówiły wprost, nie wiedzą, czemu znów wróciły. Miały poczucie, że nie do końca to planowały. Że coś je przyciągnęło, coś ściągnęło z powrotem. I często tym czymś była nieoczyszczona karma. Nieuzdrowione emocje. Niezamknięte historie. Czasem również energia osób, wobec których dusza czuła odpowiedzialność. Dzieci. Rodzice. Partnerzy. A czasem po prostu nieumiejętność powiedzenia sobie dość. Czas przerwać cykl. I to w tym kontekście Ziemia zaczyna być postrzegana przez niektóre dusze jako więzienie. Bo nie mogą z niej wyjść. Coś je wciąga. Coś zatrzymuje. Coś utrzymuje w polu. Ale Dolores podkreślała, że nie jest to pułapka zewnętrzna. To nie kosmiczna siła, która więzi duszę. To nie jakiś strażnik, który nie pozwala odejść. To własna energia duszy, która jeszcze nie jest gotowa. Albo jeszcze nie rozpoznała, że już może. W tym sensie system karmiczny to nie zło. To lustro. Ale jeśli nie wiesz, że patrzysz w lustro, zaczynasz wierzyć, że to cały świat. I wtedy, z czasem, czujesz się uwięziona. Nie przez ziemię, ale przez brak świadomości. Przez niekończące się echo doświadczeń, które wciąż odtwarzasz, bo nie wiesz, że możesz je zakończyć. A kiedy wreszcie sobie to przypominasz, zaczynasz rozumieć, że jedynym kluczem do wolności jest przebaczenie. I że dusza, która przebacza, także sobie, odzyskuje wybór. A kiedy odzyskujesz wybór, kończysz cykl. A kiedy kończysz cykl, ziemia przestaje być więzieniem. Zaczyna być zakończoną lekcją. I możesz odejść, albo wrócić z miłości. Część czwarta. Iluzja kontroli, Matrix, manipulacja i duchowe przebudzenie. Ziemia nie jest tylko fizycznym miejscem. Nie jest tylko przestrzenią doświadczeń zmysłowych.
W przekazach dusz, z którymi rozmawiała Dolores Cannon podczas sesji hipnozy, Ziemia jawi się jako złożony, wielowarstwowy system. Tak zwany Matrix. Nie w sensie science fiction, ale jako struktura energetyczno-informacyjna, która w bardzo sprytny sposób utrzymuje duszę w stanie nieświadomości. Czymś, co wygląda jak rzeczywistość, ale rzeczywistością nie jest. Jest programem. Zbiorem przekonań, systemów wierzeń, schematów emocjonalnych i mentalnych, które tworzą iluzję. Dusze, które przychodziły do regresji, często mówiły, że ich życie przypominało sen. Że czuli się, jakby byli uwięzieni w czymś, czego nie potrafią nazwać. Jakby wszystko, co ich otaczało, praca, media, relacje, nawet duchowość, było w jakimś sensie zaprojektowane tak, by utrzymać ich w zapomnieniu. I to właśnie nazwano Matrixem. Systemem, który nie jest fizycznym więzieniem, ale więzieniem umysłu i wibracji. Dolores Cannon nie mówiła, że Matrix to zło. Raczej, że to narzędzie. Mechanizm, który umożliwia głębokie zanurzenie duszy w iluzji oddzielenia. Bo tylko w takim stanie można doświadczyć pełnego przebudzenia. Gdyby wszystko było oczywiste, nic nie byłoby odkryciem. A dusza, jak mówiły byty z wyższych poziomów świadomości, przyszła tutaj, aby poczuć ciemność, by docenić światło. Doświadczyć ograniczenia, by poczuć wolność. Zapomnieć, by przypomnieć. Ale z czasem ten system, Matrix, zaczął być wykorzystywany nie tylko jako gra. Zaczął być zasilany przez lęk. I ten lęk utrzymywał iluzję. Wielu ludzi w transie mówiło Dolores, że Matrix nie działa bez naszego udziału. To nie zewnętrzna siła narzuca nam ograniczenia. To my, przez brak świadomości, przez automatyczne myślenie, przez powtarzanie cudzych przekonań, zasilamy system, który nas uwięził. Matrix jest karmiony naszymi emocjami, naszymi nawykami, naszym zapomnieniem. I kiedy zaczynasz się budzić, system zaczyna tracić moc. Przebudzenie, w rozumieniu Dolores Cannon, nie polega na walce z Matrixem. Nie polega na tym, by coś niszczyć, burzyć, obnażać siły cienia. Przebudzenie to zmiana świadomości. To decyzja, przestaję wierzyć w to, co mnie ogranicza. Zaczynam ufać temu, co we mnie prawdziwe. Nie muszę mieć dowodu. Wystarczy, że czuję. Że wiem, nawet jeśli nie potrafię tego udowodnić. I właśnie to, ten wewnętrzny skok, rozsądzi system od środka. Jedna z najbardziej poruszających refleksji Dolores brzmiała: nie potrzebujesz nikogo, żeby się przebudzić. Potrzebujesz tylko odwagi, by przestać udawać, że nie wiesz. Bo w głębi serca zawsze wiedziałaś. Matrix działa tylko, gdy boisz się tej wiedzy.
Gdy uznajesz ją za nierealną. Gdy poddajesz ją w wątpliwość. Ale kiedy zaufasz sobie, system przestaje cię kontrolować. W tym kontekście Ziemia jako więzienie staje się jeszcze bardziej złożona. Bo to więzienie, które istnieje tylko wtedy, gdy nie wiesz, że masz klucz. To gra, w której zapomniałaś, że jesteś graczką. To sen, z którego możesz się obudzić w każdej chwili, jeśli przestaniesz bać się światła. A wtedy, jak mówiły dusze, zaczyna się nowa faza. Nie ucieczka z Matrixa, ale jego przezroczystość. Nadal tu jesteś. Nadal pracujesz, spotykasz ludzi, robisz zakupy, oglądasz niebo. Ale już wiesz, że to nie wszystko. Już czujesz, że jesteś ponad tym. Już pamiętasz, że jesteś czymś więcej. I wtedy Matrix nie ma już władzy. Bo tylko nieświadomość trzymała cię w miejscu. A świadomość jest zawsze wolnością. Część piąta. Dusze ochotnicy, Nowa Ziemia i wybór wyjścia z cyklu. W swoich ostatnich książkach Dolores Cannon opisywała niezwykłe zjawisko. Coraz więcej ludzi, którzy trafiali na jej sesję QHHT, mówiło o dziwnym poczuciu niebycia stąd. Nie chodziło tylko o lęk społeczny, brak przynależności czy traumę dzieciństwa. Chodziło o coś głębszego. O świadomość, że ich dusza pochodzi z innego miejsca. Że przybyli na ziemię nie dlatego, że musieli, ale dlatego, że chcieli pomóc. Byli duszami ochotnikami. Istotami, które zgłosiły się do udziału w wielkim projekcie transformacji świadomości planety. Dolores wyróżniła trzy fale takich dusz. Pierwsza, urodzona najczęściej po II wojnie światowej, niosła w sobie spokój, ciszę i głęboką niechęć do przemocy. Byli to pionierzy światła, często bardzo wrażliwi, mający trudności z przystosowaniem się do ziemskiego życia. Druga fala, dzieci lat 70. i 80., często nie rozumiała sensu życia na tej planecie, ale nosiła w sobie niezwykłą energię uzdrawiania, która działała nie poprzez działanie, lecz przez samą obecność. Trzecia fala, tak zwane dzieci Nowej Ziemi, przychodziła już z pełną aktywacją świadomości i często nie potrzebowała żadnego przebudzenia. One już wiedziały. Celem dusz ochotników nie było wchodzenie w karmiczne cykle. Wiele z nich nigdy wcześniej nie inkarnowało na Ziemi. Ich dusze pochodziły z innych systemów, galaktyk, wymiarów. Przybyli, by zakotwiczyć nowe światło. Ale, i to Dolores opisywała bardzo wyraźnie, nawet te dusze zapominały. Wchodząc w ziemskie ciało, przechodziły przez zasłonę. I choć ich dusza nie była karmicznie związana z ziemią, zaczynały czuć lęk, smutek, niezrozumienie. Czasem zapominały swoją misję.
Czasem cierpiały tak głęboko, że chciały odejść. Ale wewnątrz nich cały czas była iskra. Światło, którego nie dało się ugasić. Dolores opisywała, że te dusze miały jedno szczególne zadanie – podnieść wibrację planety. Przenieść ją do nowego poziomu świadomości. I choć nie mówiła tego dosłownie, wielu uznało, że to właśnie dusze ochotnicy są kluczem do nowej Ziemi. Bo nowa Ziemia to nie miejsce. To nie inna planeta. To nie fizyczna ewakuacja. To przesunięcie częstotliwości. Równoległa linia rzeczywistości, w której dominuje miłość, świadomość, współodczuwanie. I każdy, kto wzniesie swoją wibrację, wejdzie tam. Sam. Bez przymusu. Bez sądu. Bez wybraństwa. Bo to nie system nagrody. To wybór. Dusze ochotnicy, choć przybyły bez karmy, miały jedno wspólne wyzwanie – iluzję. Iluzję, że są tylko ludźmi. Że są ofiarami. Że nie mają znaczenia. Że nie są wystarczające. Że nic się nie zmieni. I właśnie ta iluzja była największym zagrożeniem ich misji. Bo system Matrixa działał także na nie. A jedynym sposobem, by wrócić do swojej prawdy, było przypomnienie sobie, kim są. I kim były, zanim tu przyszły. W wielu sesjach regresji dusze te mówiły, że zbliżamy się do momentu rozdzielenia linii rzeczywistości. Że Ziemia już wibruje na dwóch częstotliwościach jednocześnie. Że część ludzi nadal wybiera cierpienie, lęk, walkę. Ale coraz więcej wybiera światło. Spokój. Przebaczenie. Miłość. I to nie jest podział geograficzny. To wewnętrzna decyzja. Dusze ochotnicy mieli być przewodnikami tej zmiany. Nie guru. Nie nauczycielami. Przewodnikami przez obecność. Przez sposób, w jaki patrzą, w jaki słuchają, w jaki kochają. Dolores powtarzała, nie jesteś tutaj przez przypadek. Jeśli czytasz te słowa, jeśli czujesz je w sercu, jeśli poruszają coś w tobie, prawdopodobnie jesteś jedną z takich dusz. Duszą, która przyszła nie dlatego, że musiała, ale dlatego, że świat ją zawołał. A ona, ty, odpowiedziała. Wyjście z cyklu nie jest ucieczką. To nie dezercja z ziemskiego doświadczenia. To ukończenie lekcji. Świadome zakończenie drogi. I wybór, czy wracasz, czy idziesz dalej. Ale tym razem już świadomie. Już bez zapomnienia. Już z wiedzą, że jesteś wolna. Że byłaś zawsze. I że każda twoja decyzja, nawet ta, by zejść tu ponownie, może być aktem miłości. Ziemia może być więzieniem.
Ale tylko wtedy, gdy nie pamiętasz, że masz klucz. Twoja dusza przyszła tu nie po to, by cierpieć, ale by się przebudzić. Jeśli ten film poruszył coś w tobie, to znak, że twoja świadomość już się budzi. Zostaw komentarz, subskrybuj kanał i podaj to przesłanie dalej. Twój głos ma znaczenie. Twoja obecność zmienia wszystko.